Zbigniew Ziobro, były minister sprawiedliwości, ostro skrytykował Waldemara Żurka, nowo mianowanego ministra sprawiedliwości, zarzucając mu łamanie konstytucji oraz liczne przewinienia dyscyplinarne. Ziobro podkreślił, że Żurek jest rekordzistą pod względem liczby zarzutów dyscyplinarnych, których ma 64. W swoim wpisie na platformie X Ziobro oskarżył Żurka o podpisywanie się pod orzeczeniami sądowymi bez udziału w posiedzeniach oraz o podżeganie do przestępstw. Dodatkowo były minister poruszył kwestie osobiste Żurka, takie jak żądanie zwrotu alimentów od córki oraz pozwanie państwa polskiego na niemal 1 000 000 złotych za rzekome represje. Wpis Ziobry spotkał się z reakcją polityków koalicji rządzącej, którzy bronili Żurka, nazywając oskarżenia atakami moralnych zer. Sprawa wywołała szeroką dyskusję w środowisku politycznym i prawniczym. Czy te oskarżenia wpłyną na pozycję nowego ministra?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.